Były przedmiotem motoryzacyjnych marzeń i fantazji dla nastolatków P R L-u, były polskim odpowiednikiem Hondy, Yamahy i innych cudów zachodniego świata, naprawdę szybkich jednośladów. A teraz wracają motorowery i motorynki spod znaku Srebrnego Pegaza. W faktach Motonostalgia i Maciej Mazur.
Jedziemy i to z fasonem. W końcu to słynny motorower Romet Ogar dwieście. A to jego następca Romet Ogar dziewięćset. Prawdziwy polski motorower w seryjnej produkcji.
Cała kolekcja dwa tysiące ósmego roku oczywiście nawiązuje do kultowych motorynek, motorowerów, ogarów.
Fabrykę Romet Motors opuści w tym roku czterdzieści tysięcy pojazdów, jak za najlepszych czasów, po których do dziś zostało sporo pamiątek, nie tylko w muzeach.
Można go było pójść i w, G, w każdym G S-ie, bo wtedy kupowało się romety w G S-ach, kupić za praktycznie dwie czy trzy pensje.
W sześćdziesiątym trzecim roku motorower Komar kosztował cztery i pół tysiąca złotych. Jego dzisiejszy następca podobnie. Nie wiadomo tylko, czy nowoczesne Romety będą równie trwałe. Pan Zdzisław Gwieździński tu na swoim Komarze prowadził serwis wszystkich typów motocykli i motorowerów z krajów R W P G. Mimo socjalistycznego wykonania tych maszyn na nadmiar pracy nie narzekał.
To były bardzo dobre, udane te wszystkie motorowery. Komar, yy, Ogar dwieście. Także one były niezawodne, yy, rzadko nawalały.
Miały też inne zalety. Oto Romet Pony, słynna motorynka, produkowany w latach siedemdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt cztery, obiekt pożądania większości brzdąców, chłopców i młodzieńców.
No, syn uczył się jeździć na tym motocyklu.
Ale to model niezwykły, bo pan Maciej Tolak wprowadził tu pewne przeróbki. Mówiąc krótko, motorynkę stuningował. Nowy zbiornik paliwa, kierownica od Simsona i obniżone zawieszenie.
Syn miał chyba niecałe siedem lat, jak zaczął na tym jeździć. Z tym, że musiałem ramę przerobić, bo nie sięgał nogami.
Ale to nic, bo mała motorynka dla małych kierowców i tak oznacza wielką motoryzację. No i dziś, aby ją kupić, nie trzeba już znajomości w G S-ie. Mały motor, niewiele większy właściciel, ale za to duma ogromna. Z pełnym bakiem ciepłych wspomnień, motorynka na motorynku zajechać może daleko. Maciej Mazur, Fakty.